Siemanko, chciałbym wam pokazać dzisiaj grę, która się nazywa Ghost Recon Future Soldier. A gra jest te aktualnie dostępna w C D Action za piętnaście złotych z groszami, więc jeżeli po tym filmiki, filmiku stwierdzicie, że może wam się podobać, no to macie okazję za małe pieniądze dostać fajną grę. Także przejdźmy od razu do rzeczy. Ja już grę ukończyłem. Ukończyłem ją, ja sobie odpalę jedną po prostu z misji. Yy, jakąś może ciekawszą. Co by tu wybrać ciekawego? Może to. Także uwaga, gra zawiera spoilery. Z tego co patrząc tutaj, chyba można grać w kooperację. Ale, ale jeszcze tego w sumie nie sprawdzałem, no tak mi się wydaje. Faktycznie, no koledzy mogą do mnie dołączyć, także fajna sprawa, można pograć z kolegami z tego co, co wynika z mojej dedukcji. No ja zagram sam. O, mamy tutaj scenkę wprowadzającą, może ją po prostu pominiemy, co wam aż tak fabuły mocno nie zdradzać. Kij z filmikiem. Brief to brief. Przejdźmy do samej rozgrywki. Misje w Ghost Recon są stosunkowo długie, więc nie wiem, czy wam pokażę całą. Staram się po prostu rozgrywkę wam przedstawić, jak wygląda.
Clear. Clear. All right, gentlemen, let's go to work. If Duke is as good as they say, we just need to give him some room to work. And if he's not, we improvise.
No dobra.
Airspace is real tight.
E, mimo iż może jest to Future Soldier, to gra ma element jak najbardziej współczesne, nie ma tutaj jakichś laserów czy czegoś. Bardziej tu chodzi o takie gadżety, jak na przykład pole maskujące, które się właśnie aktywowało. Teraz jestem jakby trochę taki bardziej niewidzialny, ale też nie całkowicie. Jak podejdę za blisko, to wróg i tak zauważa tego ducha. Mamy tutaj takie tam różne skanery, że tam lepiej widać przez zasłonę na przykład dymne przeciwników. Jest też dron zwiadowczy, którego sobie możemy wypuścić i zobaczyć, co się dzieje w okolicy. Czyli krótko mówiąc, po prostu takie gadżety, a tak to po prostu klasyczna, e, klasyczne czasy współczesne, bym powiedział. Mamy oczywiście widok z trzeciej osoby, ale jest ten też taki tryb typowo znany ze strzelanek, można sobie ten celownik włączyć. No i jest kontakt, czyli chłopaki zauważyli kogoś.
Jakiegoś wroga gdzieś, ja go jeszcze nie widzę. Ale to jest kwestia czasu. No i tak, grę da się, może, może nie w całości, ale w pewnych częściach da się przejść po cichu. Możemy naszej drużynie rozkazać, zaznaczyć kilka, znaczy możemy zaznaczyć im kilku wrogów naraz i oni ich zabiją równocześnie. Tylko co mnie wkurza? Wkurza mnie to, że wystarczy, że jedna osoba nas zobaczy i już nagle wszyscy nas widzą, bez względu na to, czy mamy właśnie to pole maskujące włączone, czy nie. Po prostu są imba, widzą nas z kilometrów, że się tak wyrażę. Dobra, rozejrzyjmy się, gdzie są wrogowie. O, tu są wrogowie. Spróbuję pokazać wam ten taki strzał, yy, jakby cichy strzał synchroniczny, czyli zabiciu, zabicie kilku wrogów jednocześnie. No dobra, no to zaznaczamy pierwszego, drugiego, trzeciego, no a czwartego będę musiał ja sam. No tutaj trzeba, trzeba oczekać chwilę, aż yy, trzeba poczekać chwilę, aż chłopaki no, ich ponamierzają. Okej. W sumie wciskając jeden przycisk mogę ich od razu zabić. Mogę się też dołączyć jako ja, zaznaczyć czwartego, to wtedy oni wystrzelą w momencie, w którym ja, yy, ja pociągnę za spust i sobie powiedzmy wybiorę tego jako czwartego. Także też się ustawię. Gdzie jest ten mój cel? Numer cztery. Tam jest, tak. No troszeczkę, o, przymierzę sobie do niego. No tylko ja muszę mieć go też namierzonego. No, uciekam. Ognia. Chłopaki pozabijali ich sami. Oczywiście zaraz ktoś znajdzie zwłoki. O właśnie, znaleziono zwłoki i już wrogowie wiedzą, gdzie jesteśmy. Nawet jeżeli nas nie widzieli. Także to jest tak trochę głupio zrobione pod tym względem. No, już się zaczynają strzały. Już wszyscy wiedzą, gdzie jesteśmy. Do widzenia. Do widzenia. I tu mamy klasyczne chowanie się za zasłoną. Może jakiś... No, tutaj mi oślepkę ktoś rzucił. Czy mam jakieś granaty? Czy ja mam tylko drona w tej misji? Dron. Dymny. Odłamkowy. O. Dobra, rzucimy tam granata. Tak, tak nikomu nic nie zrobiłem. Ognia. A może sobie ten tryb taki, gdzie widać jakby przez y, zasłony. Widać części ponoć chyba metalowy, czy tam skaner magnetyczny to się nazywa. O, widać, że ma tu giwerę. O. Bardziej łatwiej widać jego broń niż samego człowieka.
Znaczy, no, i powiem, no, no co, bo mi się gierka podobała, jeśli pod względem fabularnym może być. Eee, natomiast jeżeli faktycznie da się tu grać z kolegami, a wynika z tego, że się da, no to można fajną, fajnie kampanię przejść sobie w parę osób. Tak myślę, że się da. Ale potwierdźcie to jeszcze, poczytajcie w sieci, bo nie sprawdzałem tej informacji. No to lecimy dalej.
Keep your eyes open. This place is packed with hostiles, and we're the ones doing the ambushing.
<laughs> No, o, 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 szybko pole maskujące włączyć. No. Pole maskujące włącza się samo automatycznie, jak sobie kucniemy. Nie, nie, nie ruszamy się za szybko i nie strzelamy. No, dobra, puścimy naszego drona. Drona mogą zobaczyć, ale tak jest bardziej na wysokości ich oczu, tak z góry tego nie widzą. Dron też może lądować później. Można nimi jeździć. A tutaj widzę, może się da ich pozabijać bez wchodzenia w otwartą walkę. Ok, pozaznaczamy. Jeden do zabicia. Ten jak tego zabijemy, to zaraz zobaczy, że jest trup, więc tego też szybko trzeba zdjąć. Ci chyba nie zobaczą ich. Ognia. Dobrze. Teraz tą trójkę szybciutko. Jazda, jazda. Ściągnąć. Tutaj nie ma żadnych gości. Ognia. Teraz tych. Może się w ogóle bez wymiany ognia obejdzie. I tych chłopaki proszę załatwić i myślę, że sprawa będzie z głowy. Ja też podejdę trochę bliżej. Zastanawiam się, czy jeśli, zastanawiam się, czy jeśli da się grać faktycznie z, z kolegami, jak tutaj wy-, wygląda rozkaz strzału synchronicznego. Dobra, zabić. I widzicie, bez, bez wymiany ognia, po cichu. Można też wroga, wroga zajść od tyłu i, i go też jakby cicho załatwić bez strzału. No co jakiś czas mamy coś takiego, właśnie takie oczekiwanie. Nie wiem, na przykład jak się wchodzi do budynków i tak dalej. Wydaje mi się, że twórcy zastosowali ten trik, żeby sprytnie doczytać dalszą część mapy bez ekranu przeładowania. Tak myślę. No i lecimy dalej.
No. Znowu jest to takie oczekiwanie. No dobra. Zbierz informacje o położeniu artylerii. No to lecimy. Go, go, go. Aha, ha, ha, ha. Gra mnie zablokowała, bo jestem szybszy niż reszta mojej ekipy. No, ruszamy, ruszamy, panowie. Włączymy sobie ka- kamo.
There's a bridge out here. You want to assault straight across?
Ostatnio niestety wdałem się tu w ciężkie walki. A może teraz udałoby mi się jednak przejść to po cichu. Widzę, tutaj już stoją chłopaki. Dobra, ale łatwiej mi będzie wypuścić drona. I mamy tu tak, tu jest gościu do zdjęcia, tu, tu i tu. Chociaż nie, tego nie. Tego bym zdjął. Co jest na górze, bo on będzie widział trupy. Dobra, to ja się wez- przymierzę sobie do tego pana, co jest na górze. Ognia. Super. Wracamy do drona. Ten, żeby trupa zaraz nie zobaczył, niech go szybko chłopaki ściągną. Ognia. Załatwione. No i heja, tutaj mamy przejście już czyste. Ale to jeszcze... O kurczę, zaraz mnie ktoś zobaczy. No. Aktywacja kamuflażu jest bardzo ważna. Tam ktoś łazi. O, mam nadzieję, że tych trupów tu nie zobaczy. Teraz przelecimy się, zobaczymy, jak sprawa wygląda z drugiej strony. Tutaj jest trzech, czterech, jest piąty, on na pewno zobaczy z dachu. Truposzy. Zobaczmy. O kurde, drona zaraz ktoś zobaczy, ten na dachu gości. Uciekamy, uciekamy. Mhm. Tu ktoś jest. Czy tu nie ma nikogo? Na pewno ktoś tam łazi w środku. Ta dziura nie jest bez powodu. Wylądujmy troszeczkę, zobaczymy, co tutaj uda nam się zobaczyć. Jest tu ktoś w tym budynku? Nikogo nie ma, aż jestem zdziwiony, że nikogo by nie było tutaj. Hmm.
No dobra. Wygląda na to, że ekipa stoi tu. Teraz trzeba by ich jakoś umiejętnie zdjąć. No, po-, ponieważ zawiesiłem tam drona, jest, jest on w tym miejscu, gdzie jest ten niebieski trójkąt, widzę po części, gdzie wróg jest. Mogę tu troszeczkę pewniej się tu poruszać. O kurde! No i zobaczy mnie. Cholera któryś. Ktoś tu musiał mnie zobaczyć. Albo mnie zobaczył, albo uciekłem dosłownie w ostatniej chwili. Tutaj jest gościu za ścianą. Ciekawe, czy da radę go... Przez ścianę czasami idzie przebić. A i co? Ktoś mnie zobaczył. Mimo iż miałem tłumik. Czasami właśnie nie potrafię zrozumieć, na jakiej zasadzie działa to, że ktoś nagle i tak, i tak mnie zauważy. O, ten gość się zobaczył trupa. Pewnie. Aha, ha. Jeżeli zostaniemy ranni, mamy jeszcze chwilę, żeby ktoś nas podniósł. Chyba że nas przyjdzie wróg i dobije. O, przyszedł kolega i mnie podniósł. Dobra, zmieniamy giwerę na coś innego. No i zaczyna się sieczka. Nie wyszło mi to ciche podejście, tak jak ostatnio. W podobnym <laughs> miejscu schrzaniłem sprawę. O kurde. A tutaj jeszcze jest taka dziwna przypadłość. Yy, czasami jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie jesteśmy pewni, że wszystkich żeśmy wytłukli i nagle wróg respi się gdzieś w kącie i dostajemy z boku albo z tyłu. No. Nasi też ym, pomocnicy czasami potrafią wymieniać ogień w bardzo długi czas, a czasami wystarczy im zaznaczyć, kogo zaatakować mają w pierwszej kolejności i, i oni sobie już sami ich załatwią bardzo szybko. Warto używać tej umiejętności, jeżeli jest przeciwnik bardzo trudny. O, dowódca oberwał. Ale teraz ja mogę iść go uleczyć albo rozkazać, żeby go ktoś uleczył. I właśnie to rozkazałem właśnie, żeby oni pobiegli go uleczyć. O kurde. No chyba teraz dedem już całkiem. I wznawia się misję od początku. Nie chcę, żeby ten filmik był za długi, więc chyba zaraz skończymy. Ale tak czy siak misje trwają jakiś czas. Z reguły jest to czas taki, że człowiek czuje się nasycony. Przynajmniej ja się czułem nasycony długością trwania każdej z misji. No widzicie, gra tutaj cofa mi do ostatniego zapisu. Czasami cofa niedaleko, czasami trochę dalej.
Jeszcze raz spróbuję zrobić podejście na ciche, na ciche, że tak powiem, uderzenie. Jak się teraz już nie uda, to już, to już po prostu zakończymy film. Zobaczymy, czy, czy jest to możliwe, żeby w ogóle cicho do tego podejść. Zaznaczę sobie tylko tego gościa. Snajpereczkę sobie wyciągniemy. No i ognia. No i ślicznie załatwioni. Teraz szybko tego, żeby tam nikt nic nie zobaczył. Ognia. Okej. No to ruszam ponownie. Wiem, że tam ktoś łazi dalej, więc kamo sobie aktywujemy. I zobaczymy, czy się uda. Kto jest w tym budynku ostatecznie? Ostatnio tu wleciałem dronem i nikogo nie widziałem. Nie wiem, czy oni się być może po prostu... O! Chyba się facet zrespił w momencie, jak tu podszedłem. Widzicie? Nagle są ludzie tutaj. Przed chwilą ich tu nie było, dlatego wcześniej, jak wleciałem dronem, mówię, no przecież tu nikogo nie ma. No i są właśnie takie irytujące momenty, że nagle się wrogowie z dupy pojawiają, że się tak wyrażę, dosłownie. No to w takim razie wymagamy w sytuacji takiej, że dron tu wleci, spróbujemy ich załatwić po cichu tym razem. Skoro tak jest z tą grą. No dobra, tylko muszę to zrobić tak, żeby oni tego drona nie zauważyli. O, właśnie ktoś tam już zaczął zauważać. Podlecimy wyżej, może z innej strony się da wlecieć. Tutaj może. Zobaczymy. Tu jest jakiś facet. No bo jeszcze inaczej po prostu tam wjedziemy. O, gościu wylazł na zewnątrz. Hmm, za daleko. Żeby mnie nie zobaczył, kurde. A zresztą sam go mogę załatwić, jak już wylazł.
Czy ja mam tłumik drugiej broni? Nie. No i co? I tak mnie wykryli, kurde. Bez sensu. Nie wiadomo skąd. Ktoś mnie wykrył, chociaż mnie nie zobaczył w sposób bezpośredni. Nagle wszyscy wiedzą zza ścian, że gdzieś jesteśmy. No jest to trochę irytujące, bo można by było popróbować przejść grę w sposób całkiem cichy, a nie zawsze się to udaje. No ale generalnie mi się gra podobała. Jeżeli wam się podoba, no to macie okazję. Jest w C D Action teraz za piętnaście złotych, tam gdzieś chyba piętnaście dziewięćdziesiąt, coś takiego gdzieś koło tylu kosztuje. No to także polecam. Na razie, cześć.